Kiedy byłeś z dziecka dumny, ale to ukrywałeś? Kiedyś zadzwonili do mnie ze szkoły mojego syna, powiedzieli: twój syn pobił ósmego klasistów. Jego wytłumaczenie brzmiało tak. Oni od tygodni dokuczali Zosi, bardzo ją lubił, zabierali jej jedzenie i tak dalej, aż w końcu zarządziłem na nich pułapkę do jedzenia. Zosi dodałem ostry sos na przerwie, wziąłem od taty i dodałem do jej kanapki. Powiedział, żeby nie jadła. Pozamykałem wszystkie toalety i się zaczęło. Gdy ukradli jedzenie, zaczął ich boleć brzuch, a toalety były pozamykane. Zamknąłem też szkolną łazienkę i wziąłem pałkę. Zagroziłem im, że jeszcze raz dotkną jej, to pożałują. I to nie koniec. Następnego dnia pomyśleli, że on nic im nie zrobi. Ale jednak zrobili to samo. Zosi i mój syn wkroczył do akcji. Pobił ich wszystkich. Jednemu złamał szczękę, drugiemu nos, a trzeciemu rękę. Szkoła chciała wyrzucić mojego syna, ale zaprzeczyłem, mówiąc, nie zgadzam się. Uratował Zosię. Byłem z niego dumny.